Witam was, hej, ja jestem Deadmos, a to jest nasz świąteczny, winylowy odcinek. A więc tak, ja sobie tutaj ponakładałem na mojego Boxstera, który jest absurdem na zimę. Naklejki, które wy możecie nie dostać, ponieważ ja bałwana dostałem osobiście na e-maila w zeszłym roku. Santarina była obecnie dostępna też w zeszłym roku. No i tabliczka Darius, co świadczy o raczej złym dla mnie konflikcie. A więc dobra, zacznijmy. Na początek walniemy sobie tego Mikołaja. Głowa kółko, voodoo, ten oto Feniks. Jest tak złączone tak do kupy odbi-, odbicie lustrzane. Włosy, znowu z tego Feniksa. Czapka mikołajowa. Kategoria wizor. Ten hełm. Kółko, by zakryć. Broda. Voodoo. Te oto tegesy. Nos z kółka. Oczy z kółek. Tak jakby źrenice są zrobione z tego. To jest po prostu pomniejszone. Kawałek czapki. Pompon. I dokończenie tej czapki. Teraz propozycja na śnieżki. Płatki śniegu. <coughs> Przepraszam. Mm, tutaj te tegesy z Eikiona. Taki kwiatek też z Eikiona. To jest to. Kółkami zapełniamy tutaj środki. A tutaj nakładamy trzy warstwy. Jeśli oglądaliście odcinek z wcięciami, to był bodajże odcinek jedenasty albo dziesiąty, to wiecie, jak to zrobić. Po prostu nakładać jedno na drugiego i malować drugi kolor. No ja sobie tu Santarina i mały śnieżny bałwan. Dobra. To był świąteczny odcinek. Świąteczny, świąteczny dopiero będzie. Właściwie świąteczny dopiero będzie. To był mikołajkowy odcinek specjalny, który zapowiadał, jak zrobić śnieżki. No, śnieżki. Płatki śniegu. A dopiero świąteczny winyl nadejdzie. Yy, a więc tak, pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, dawać lajki pod filmami, oglądać je na bieżąco i no co jeszcze było? Lajkowanie fanpage'a.
No i posyłanie waszych zdjęć winilów do nas na stronę z Facebooka. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.